Łaska, miłosierdzie i pokój od Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego w Trójcy Świętej jedynego Boga niech będzie z wami odtąd aż na wieki. Amen. Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie, wysłuchajmy słów Pisma Świętego, które wybrałem jako tekst kazalny na dzisiejsze święto Trójcy Święta, a, a są to słowa z księgi proroka Izajasza z czterdziestego ósmego rozdziału od szesnastego do siedemnastego wersetu. Zbliżcie się do mnie i słuchajcie tego. Od samego początku nie mówiłem w skrytości. Odkąd się to dzieje, ja tam jestem. A teraz Wszechmogący mój Pan posłał mnie Jego Duch. Tak mówi Jahwe, mój Twój Odkupiciel, Święty Izraelski. Ja, Jahwe, Twój Bóg, uczę Cię tego, co Ci wyjdzie na dobre. Prowadzę Cię drogą, którą masz iść. Uwielbiamy Cię, Trójjedyny Boże. Objawiłeś się nam jako Ojciec, Syn i Duch Święty. Nie zawsze rozumiemy Twoją naturę, ale to Ty kierujesz naszym życiem. Twoja jest chwała na wieki. Amen. Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie, każda ważna publikacja naukowa zawiera na sam koniec pewne podsumowanie. Nie tylko dlatego, aby leniwi czytelnicy, którzy nie chcieli jej czytać, też coś z tego mieli, ale po prostu, aby w jakiś sposób usystematyzować to, o czym przez ostatnich pięć, dziesięć, pięćdziesiąt czy sto stron się pisało. Takie podsumowanie ma oczywiście sens i miejsce w różnych elementach naszego życia. Takie oto podsumowanie ma również swoje miejsce i sens w roku kościelnym. Bowiem po wielkich świętach Bożego Narodzenia, Epifanii, Wielkiego Tygodnia, Wielkanocy, Wniebowstąpienia, zesłania Ducha Świętego, należy to wszystko w jakiś sposób podsumować i temat Trójcy Świętej wydał się idealnym podsumowaniem wszystkich wielkich świąt. Zastanawiające może jednak być to, że owe święto jest bardzo młode. Oczywiście młode z perspektywy historii Kościoła, bo przecież z naszej ludzkiej perspektywy, jak coś ma siedemset lat, to raczej nie powiemy, że to coś nowego czy młodego.
Dopiero w czternastym stuleciu, czyli w uproszczeniu sto lat przed Husem, dwieście lat przed Lutrem, biskup rzymski Jan dwudziesty drugi wprowadził święto Trójcy Świętej w niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego. Do tego czasu owe święto było obchodzone bardzo różnie. Większy jednak problem mógł być z samym terminem Trójca Święta. Po pierwsze dlatego, że termin Trójca Święta ani razu nie znajduje się w Biblii. Termin ten po raz pierwszy użył patriarcha Antiochii Teofil, który żył w drugim stuleciu po Chrystusie. Zaś samo skodyfikowanie nauki o Trójcy Świętej to sobory w Efezie, rok trzysta dwadzieścia pięć, w Konstantynopolu, rok trzysta osiemdziesiąty pierwszy, i owe sobory, czyli spotkania biskupów, stworzyły wyznanie, które dzisiaj zabrzmiało na naszym nabożeństwie, a które to wyznanie uznają i podpisują się pod nim wszystkie kościoły chrześcijańskie na świecie. W każdym razie, tak jak mówię, zanim Kościół stworzył jasny wykład wiary w Trójcę Świętą, to upłynęło trochę czasu. To jest takie paliwo dla sceptyków, dla tak zwanych antytrynitarzy, czyli z dzisiejszych wyznań nam bardziej znanych, na przykład Świadków Jehowy, aby stwierdzać, że Kościół sobie coś wymyślił. Co więcej, na pewno to było pod wpływem pogaństwa, no, które przecież wierzyło w więcej niż jednego Boga. Ale problem z Trójcą Świętą przypomina trochę pewien dowcip. Otóż w Rosji Sowieckiej była sobie fabryka lodówek. To takie akurat na tą pogodę, co teraz mamy. Była ona tajna. Nie każdy miał do niej dostęp. I w tej fabryce pracowała pewna pani, która to doszła do wieku emerytalnego. Kierownictwo postanowiło więc podziękować robotnicy za tyle lat pracy. Przyszedł dyrektor i pyta się jej: towarzyszko, co chcecie dostać za tyle lat owocnej pracy dla naszej fabryki lodówek? Na co ona odpowiada: lodówkę. Dyrektor uśmiechnął się i odpowiedział: towarzyszko, przecież wiem dobrze, że wszyscy robotnicy wynoszą lodówki do domu, więc może coś innego chcecie dostać. Ona jednak uparcie twierdzi: lodówkę. Dyrektor wyraźnie zdenerwowany mówi: no nie mówcie mi, że nigdy z tej fabryki nic nie wzięliście do domu.
Robotnica odpowiada, no wzięłam. Ale za każdym razem, jak zaczęłam to składać, to wyszedł mi kałasznikow. I bardzo podobnie jest z Trójcą Świętą. Bo gdybyśmy pozbierali z Biblii wszystko, co wiemy o Bogu Ojcu, wszystko, co wiemy o Synu Bożym, wszystko, co wiemy o Duchu Świętym, to nie wyjdzie nam z tego nic innego, jak to, co opisuje termin Trójca Święta. Inaczej się tego poskładać nie da. Czyli jeden Bóg w trzech osobach. Oczywiście, że gdyby był jeden, jednoosobowy Bóg, tak jak w to wierzą Żydzi czy muzułmanie, no byłoby to o wiele prostsze do zrozumienia. Ale to jest trochę tak, jak moglibyśmy sobie życzyć, aby na tablicy Mendelejewa było nie sto osiemnaście, ale dziesięć pierwiastków. No, moglibyśmy sobie to życzyć. Ale co by to dało? Nasza wiara w Trójcę Świętą nie wynika z tego, że tak jest najprościej, że to jest najbardziej logiczne, najbardziej racjonalne. Nie, nasza wiara w Trójcę Świętą wynika z tego, jak Pismo Święte opisuje nam Boga. Czyli, ponieważ Pismo Święte jest Słowem Bożym, co Bóg sam na swój temat mówi. Jeżeli Pismo Święte jasno potwierdza nam boskość Ojca, boskość Syna, boskość Ducha Świętego, zarazem traktuje jako oddzielne osoby, a do tego podkreśla, że Bóg jest jeden, to co innego jak Trójca Święta może z tego powstać? No nic innego. Tak jak wspomniałem, dzisiejsze święto jest podsumowaniem wszystkich wielkich świąt chrześcijańskich, a to dlatego, że w każdym z nich Trójca Święta działała. Przejdźmy jednak do dzisiejszego tekstu kazalnego z księgi proroka Izajasza, konkretnie z jego środkowej części, którą bibliści nazywają Księgą Pocieszenia, gdzie w tle jest obietnica dana Izraelitom o ich wyzwoleniu z niewoli babilońskiej. Dzisiejszy tekst kazalny rozpoczyna się od słów: zbliżcie się do mnie i słuchajcie tego. Czyli Bóg wzywa swój lud, aby się do niego zbliżył. Co w tym, co w tym dziwnego? Z pewnością pamiętacie z Biblii, w jaki sposób Bóg powołał Mojżesza. Mojżesz musiał ściągnąć swoje obuwie, aby zbliżyć się do Boga, który przemawiał z gorejącego krzaku. Bóg był oddalony od ludzi. On doskonały, potężny, wszechmogący, my słabi, grzeszni, śmiertelni. Spotkanie tych dwóch światów było niemożliwe.
Boga oczywiście należało słuchać. Ale to trochę tak, jak trzeba się było słuchać cesarza. A cesarz był daleko, daleko, za morzem, w Rzymie. A jeżeli ktoś jest daleko, no to wiadomo, że ten jego autorytet jest taki sobie. Dlatego też Bóg mówi, zbliżcie się do mnie. Kluczowe dla naszej wiary jest to, abyśmy nie traktowali Boga jako kogoś, kto jest daleko, ale przecież samo rozumienie Trójcy Świętej sprawia, że Bóg jest kimś nam, nam bliskim. Ojciec nas stworzył. Czyli gdyby nie On, nie byłoby mnie tutaj. Nie mógłbym się cieszyć tym miejscem, w którym żyję, ludźmi, których znam. Gdyby nie Bóg Ojciec, mojego życia by nie było. Bóg Syn mnie zbawił. Wykupił mnie na krzyżu. Bez tego miałbym przed sobą tylko upływające lata, słabnące zdrowie, no i koniec końców ciemny koniec w grobie. Ale z Nim mam życie wieczne w niebie. Gdyby nie Duch Święty, nie byłbym w stanie w to wszystko wierzyć. Byłbym pogrążony w sceptycyzmie, a moje grzechy jeszcze bardziej by mnie niszczyły, jeszcze bardziej bym upadał i nie wiedziałbym, że mogę powstać. Otrzepać kurz i iść dalej z łaski Bożej. Dzisiejsze święto nie jest świętem jakiejś wysokiej teologii, jakiejś dziwnej, niezrozumiałej filozofii, ale jest świętem naszego duchowego życia, które prowadzi nas do zbawienia. Dalej czytamy: od samego początku nie mówiłem w skrytości. Odkąd się to dzieje, ja tam jestem. Bóg nie mówił w skrytości. Pismo Święte od swojego początku aż do końca zawiera dwa główne tematy. Potępienie grzechu i plan zbawienia człowieka. Z tego pochodzi podział teologiczny Pisma Świętego typowy dla nas ewangelików augsburskiego wyznania, czyli na zakon i Ewangelię. Już na samym początku Biblii Bóg mówi: z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. To jest zakon. A kiedy ludzie dokonują pierwszego grzechu i Bóg potępia węża diabła, słyszymy: ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. To jest Ewangelia. A więc to nie jest tak, że Bóg coś ukrywa.
Od początku mówił to, co ważne dla człowieka. Co więcej, już pierwsze kartki Biblii przynoszą nam wskazówkę o Trójcy Świętej. Bowiem jak, co mówi, podkreślę, jeden Bóg, kiedy stwarza świat. Potem rzekł Bóg, tak czytamy, uczyńmy człowieka na obraz nasz. Uczyńmy. My uczyńmy. Czyli znowu to nie jest tak, że ktoś sobie kiedyś wymyślił Trójcę Świętą, ale Trójcę Świętą znajdujemy od początku do końca w Biblii. Dzisiejszy tekst kazalny kończy się słowami: Ja, Jahwe, Twój Bóg, uczę Cię tego, co Ci wyjdzie na dobre, prowadzę Cię drogą, kiedy ma, którą masz iść. Kiedy małe dzieci idą do przedszkola albo do wczesnych klas szkolnych, zwykle nie idą tam same. Odprowadzają je rodzice czy dziadkowie. W końcu jednak przychodzi taki czas, kiedy młody człowiek się buntuje, chce być samodzielny. Mówi, sam pójdę do szkoły. Mówi, sam to zrobię. Mówi, jestem już dorosły. Mówiąc inaczej, buduje swoją autonomię, swoją niezależność. Ale samo życie uczy nas, że jeżeli będziemy polegać tylko na samych sobie, na nikim innym, to w najlepszym wypadku wpadniemy w jakąś paranoję. Tak się po prostu nie da. Nie da się tak w życiu codziennym, doczesnym, a co tym bardziej w życiu wiecznym. W drugiej zwrotce hymnu naszego Kościoła, Grodem Mocnym, są następujące słowa. Nasza siła nic nie zdoła, w klęskach prędko giniemy, lecz do boju wódz nas woła, z nim pewnie zwyciężymy. Bóg nas uczy. Bóg nas prowadzi. Jak dzieci. Czy to źle? Czy to źle, że rodzice odprowadzają małe dzieci do przedszkola czy do szkoły? No jasne, że to nie jest źle. Ale kiedy dzieci są już wielkie, a rodzice przychodzą z pomocą, to dlaczego to czynią? Co nimi kieruje? Miłość nimi kieruje. Bóg wobec nas kieruje się miłością. Bóg wobec nas, bo jedną z tych rzeczy, która, która sprawia, że Trójca Święta jest doskonałą jednością, jest właśnie miłość.
Dlatego też tym, do czego wzywa nas chrześcijańska wiara, jest słuchanie Boga i podążanie Jego ścieżkami. Jest bycie z Nim. Dziś po nabożeństwie będziemy przeżywać wspólnotę Wieczerzy Świętej, oczywiście jeżeli będą chętni. Wieczerza Święta ma dla nas, ewangelików, bardzo szerokie znaczenie. Ale jednym z jej elementów jest to, że to jest wspólnota z Bogiem. Nie ma bliższego spotkania z Bogiem tu na ziemi, jak cud sakramentu ołtarza, kiedy to ustami swymi spożywamy prawdziwe ciało i prawdziwą krew Jezusa Chrystusa. Dlatego też zachęcam was, aby to dzisiejsze święto nie było takim jakimś teoretycznym rozmyślaniem o Bogu, ale faktycznym spotkaniem z Nim. Spotkaniem, które ma na celu posilenie nas. Abyśmy idąc tymi drogami, które On nam wyznacza, nie upadli. A kiedy upadniemy, powstali. Abyśmy nie pomyśleli, aby z tej drogi zejść, zawrócić. Tu bowiem nie chodzi o rzeczy doczesne, ale o rzeczy wieczne, o nasze zbawienie. Kiedy to też Trójjedyny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty nie będzie dla nas tajemnicą, ale będzie oczywisty. Tak jak to, że niebo jest nad nami, czy to, że Olza płynie z Istebnej do Bogumiła. Niech będzie z nami miłość Boga Ojca, łaska Pana Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego. Amen. Módlmy